Witajcie, moi drodzy. No dzisiaj mamy szczególny dzień. Dzień życzeń, dzień radości, dzień miłości. Moi drodzy, składam Wam serdeczne życzenia. Przede wszystkim zdrowia, bo jak jesteśmy zdrowi, to wszystko stoi przed nami otworem. A jeśli borykacie się z problemami zdrowotnymi, no to powrotu do tego zdrowia. Moi drodzy, mniej stresu, zatrzymajcie się, bądźcie tu i teraz. Mniej udawania, że jesteśmy kimś innym, niż jesteśmy w rzeczywistości. Jesteśmy tylko ludźmi lub aż ludźmi. Moi drodzy, lasu Wam życzę, natury Wam życzę, uśmiechu na twarzy, radości. Ktoś by powiedział: Michał, ale i bogactwa pieniędzy. Moi drodzy, pieniądze są tylko narzędziem, abyśmy mogli egzystować. Ale tak naprawdę życzę Wam, żebyście byli sobą, żebyście byli fantastycznymi ludźmi zawsze. Nie tylko w chwilach, jak to mówię. Mniej telewizji, mniej polityki, mniej mediów, mniej toksycznych relacji. Więcej otwartości, więcej uśmiechu, więcej bycia bez maski. Tego Wam życzę. Pozdrawiam, no i fantastycznych dni, każdego dnia. Nie tylko dzisiejszego, nie tylko jutrzejszego, ale każdy dzień, żeby był dla Was wyjątkowy. Bo chwile są ulotne. Ja mówię w tej chwili do Was, ale to już jest niepowrotne. Ta chwila minęła, nastąpiła inna. Więc celebrujcie każdą sekundę swojego życia, każdą minutę swojego życia, bo ona nigdy już do Was nie wróci. Bądźcie zawsze szczęśliwi. Nawet jeśli coś pojawi się na Waszej drodze nie tak, kłody ktoś Wam rzuci, pojawią się jakieś przeciwności losu. Moi drodzy, ale jeśli spojrzycie na zasadzie lustrzanego odbicia na to, to będzie lepiej. Pozdrawiam, no i fantastycznych dni, każdego dnia, a nie tylko dzisiaj. Hej!